Witam Państwa ponownie. Mówi się, że w złości język pracuje szybciej niż głowa. Ale jeszcze gorzej jest, gdy złość tli się ukryta gdzieś głęboko, gotowa wybuchnąć w każdej chwili. Bohaterka naszej dzisiejszej historii miała w sobie oba rodzaje złości. Jedną wyładowywała, krzycząc na swojego męża, druga powodowała w niej coraz głębszą niechęć do niego i nieomal doprowadziła ją do samozniszczenia. Ze względu na tematykę dzisiejszej audycji, dzieci nie powinny jej słuchać bez opieki dorosłych. Już za chwilę poznamy prawdziwą historię Patrycji Adams i dowiemy się, w jaki sposób jej serce, umysł i życie zostały wyzwolone.
Patty, przecież nie możesz być znowu w ciąży.
Mogę i jestem, Geoff. Test wyszedł pozytywnie.
Przecież nasz mały ma dopiero cztery miesiące. To straszne.
Dlaczego? Będzie miał braciszka albo siostrzyczkę, z którą będzie mógł się bawić. Taka mała różnica wieku jest najlepsza.
Nie stać nas na kolejne dziecko, Patty.
Do końca ciąży mogę pracować.
A nie bądź śmieszna. Musimy się tego pozbyć.
Geoff.
Mówię poważnie. Aborcja jest teraz legalna. No, porozmawiaj z lekarzem i jak najszybciej miejmy to z głowy. Po prostu w tej chwili nie stać nas na kolejne dziecko.
Przedstawiamy Państwu kolejną audycję z cyklu Wyzwolony, realizowanego przez Pacific Garden Mission w Chicago po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi głosić światu radosną nowinę. W jaki sposób bezdomny mężczyzna czy kobieta może znaleźć pracę? Bez możliwości zadbania o siebie i swoją higienę, zmiany ubrania czy przygotowania posiłku? Ludzie żyjący na ulicy nie są w stanie w ten sposób zmienić swojej rozpaczliwej sytuacji. Jeśli jednak mieszkają w Chicago, mogą zapukać do Pacific Garden Mission, gdzie o każdej porze dnia i nocy czeka na nich prysznic, łóżko, czysta odzież i pożywny posiłek, a nawet niezbędna pomoc medyczna i dentystyczna, jeśli zachodzi taka potrzeba. Wszystko to za darmo dzięki szczodrości naszych przyjaciół i słuchaczy, którzy finansowo wspierają działalność misji. Jednak nie ogranicza się ona do udzielania czasowego schronienia setkom mężczyzn, kobiet i dzieci. Naszym głównym celem jest zmiana ich życia. Duszpasterze i doradcy duchowi zapoznają ich z tym, który jako jedyny może tego dokonać, dać im szansę na to, by zaczęli wszystko od początku i w konsekwencji zyskali nowe życie.
I właśnie o tym opowiadają nasze słuchowiska. Do słuchaczy na całym świecie. Oto program numer dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt dwa z cyklu Wyzwolony. Audycja, która da wam do myślenia.
Wychowałam się w Connecticut, w rodzinie z klasy średniej. Mama zajmowała się domem, a ojciec na okrągło pracował, często nawet w weekendy i święta. Moi bracia bliźniacy byli o pięć lat młodsi ode mnie i świetnie szło im w szkole, podczas gdy ja miałam z tym problemy. Byłam chuda, miałam wystające zęby, więc koledzy często się ze mnie naśmiewali. Chodziłam do szkoły publicznej do czasu, kiedy zakazane w niej zostały wszelkie odniesienia do Boga. Wtedy, dzięki temu, że ojciec pracował na dwóch etatach i było nas na to stać, rodzice przenieśli nas do prywatnej szkoły parafialnej.
Widziałem twoje świadectwo, Patty. Znowu dwuje i truje. No wiem, że stać cię na więcej.
Staram się, tato.
Musisz pomyśleć, zanim coś zrobisz, inaczej do niczego nie dojdziesz.
Chciałabym pójść w przyszłym roku do publicznego liceum.
Już cię zapisaliśmy i zapłaciliśmy czesne za pierwszy semestr.
Nie! Nie pójdę do szkoły parafialnej! Tam są same kliki i wstrętne, złośliwe dziewczyny. Ja, jeśli nie mogę iść do normalnego liceum, to nie pójdę nigdzie! W ósmej klasie jedna z dziewczyn wrobiła mnie, podrabiając liścik miłosny do chłopaka, tylko dlatego, że mnie nie lubiła i chciała mnie zranić. Potem cała klasa się ze mnie śmiała. Zdruzgotana i upokorzona przysięgłam sobie, że pójdę do szkoły publicznej. Ale choć rodzice w końcu się zgodzili, jakoś i tam nie umiałam się dopasować. W drugiej klasie liceum założono mi aparat korekcyjny na zęby, kolejny powód do pośmiewiska. Trzecia klasa była najlepsza. Dostałam się do drużyny koszykarskiej i czułam się zaakceptowana. Zaczęłam też spotykać się z chłopakiem, któremu bardzo się podobałam, ale w ostatniej klasie wkroczyła między nas jego matka.
Hej, Patty! Co się stało?
Dawid zerwał ze mną.
Żartujesz, dlaczego?
Jego matka go do tego zmusiła. Powiedziała, że traktujemy to zbyt poważnie, a ona chce, żeby poszedł do koledżu.
Co za podłość.
Nie umiem się pozbierać.
Wiesz co? Ja mam coś, co ci pomoże dojść do siebie.
Co?
Zapal sobie trawkę.
Ty palisz?
No jasne. Zobaczysz, to jest super.
Palenie rzeczywiście łagodziło ból po stracie chłopaka. Od trawki przeszłam do środków pobudzających i uspokajających, potem była amfetamina, haszysz, a nawet L S D. Liceum ukończyłam w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku bez większych ambicji, by uczyć się dalej. Miałam dość wszelkich zakazów i nakazów. Pracowałam jako kelnerka i wyprowadziłam się z domu rodziców do domku na plaży, który dzieliłam z przyjaciółką. Pewnego dnia wróciłam do domu naćpana i zastałam jej chłopaka rozmawiającego przez telefon. Poszłam do swojego pokoju, żeby się przebrać, a kiedy wróciłam, zarzucił mi, że podsłuchiwałam. Byłam na haju, więc go wyśmiałam, a on zaczął mnie bić. Ała! Przestań, Tony! Proszę cię, przestań! Ała! Nie podsłuchiwałam, przysięgam! Ała!
Patty? Co się stało? Cała jesteś we krwi!
Chłopak Lizy mnie pobił.
Wzywam policję.
Nie, nie rób tego, nie chcę problemów.
Patty, to poważna sprawa. Nie można pozwolić, żeby Tonemu uszło to na sucho.
Liza mówi, że on należy do mafii. Następnym razem może mnie zabić.
Przynajmniej pozwól mi zawieźć się do szpitala.
Nie! Będą mi zadawali pytania, ja nie chcę żadnych kłopotów.
Patty, twoja twarz jest cała opuchnięta i posiniaczona.
Ja wiem. I wyrwał mi całą garść włosów. Wynoszę się stąd do rodziców. Wróciłam do domu i znalazłam pracę w butiku. Później znów wynajęłam mieszkanie na spółkę z koleżanką w New Haven. Tamtego lata poznałam w barze Joffa. Zaczęliśmy się spotykać i coraz mocniej się do niego przywiązywałam. Wprowadziłam się do jego mieszkania, które dzieliliśmy jeszcze z czworgiem innych ludzi. Wszyscy bez pracy. Nurzaliśmy się w prochach i alkoholu. W październiku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku wzięliśmy ślub. Joff pracował na złomowisku. Rok później urodził się nasz syn, Joff junior Zaraz potem ponownie zaszłam w ciążę, a mój mąż upierał się, że nie stać nas na kolejne dziecko i przekonał mnie do aborcji. Nie zdawałam sobie sprawy, jak ogromny wpływ będzie to miało na całe moje życie.
Co, co, co jest? Co jest, kochanie? Co się stało?
Śnił mi się koszmar. Chodziłam po cmentarzu i, i zobaczyłam nagrobek z wyrytym nazwiskiem Dzieciątko Adam.
Nie myśl o tym, Patty.
Jak ja mogę o tym nie myśleć? Moje maleństwo nie żyje.
On zabił moje dziecko!
Nie, to tylko mały kłębek komórek. Tak ci powiedział lekarz. Sama mi o tym mówiłaś.
To byłoby moje dziecko! A teraz już go nigdy nie poznam.
Nawet nie wiesz, co by to było.
Wiem! Jestem pewna, że to był chłopiec. Jestem pewna. Dzieciątko Adams! <laughs> Po dwóch tygodniach koszmary w końcu ustały. Kiedy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym ponownie zaszłam w ciążę, postanowiliśmy, że tym razem urodzę dziecko. Nasz drugi syn, Michael, przyszedł na świat w marcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Ale później miałam jeszcze dwie aborcje, ponieważ mój mąż nie chciał więcej dzieci, a ja byłam zbyt egoistyczna, żeby mimo wszystko o nie walczyć. Trudno mi wyrazić, jak wielką odrazę zaczął we mnie budzić Geoff. Nie kochałam go już. Czasami nasz najstarszy syn zaczynał płakać i błagać nas, żebyśmy przestali się kłócić. Trzy razy byliśmy w separacji, za trzecim razem wystąpiłam o rozwód. Geoff na pięć miesięcy wyprowadził się do swoich rodziców, ale ja w końcu uświadomiłam sobie, że powinniśmy razem wychowywać naszych synów. W listopadzie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku poprosiłam go, żeby wrócił i żebyśmy spróbowali jeszcze raz, ale odmówił. Nadeszły święta Bożego Narodzenia.
Gdzie są chłopcy?
Położyłam ich już do łóżka, możesz wejść i powiedzieć im dobranoc.
Za chwilę. Przyszedłem zobaczyć się też z tobą.
Co się stało?
No, jest mi źle. Nie chcę żyć oddzielony od mojej rodziny.
Prosiłam cię, żebyś wrócił, powiedziałeś nie.
Nie chcę się więcej kłócić, Patty. Chciałbym spróbować jakoś ułożyć wszystko między nami.
Mówisz poważnie?
Tak.
Dobrze. Naprawdę, postaram się tym razem. W czasie naszej separacji Geoff wszedł w środowisko motocyklistów. Przebywał z facetami, którzy z niejednego pieca chleb jedli. Zaczęłam jeździć z nimi, zostałam panienką na motorze, a ćpaliśmy coraz więcej. Oboje pracowaliśmy w barze dla motocyklistów, gdzie bywali kolesie otoczeni złą sławą, gdzie policja znajdowała ciała w toalecie czy na parkingu. Ja byłam barmanką, a Geoff bramkarzem. Ze względu na klientów stałam się bardzo pyskata.
Hej! Kto zamknął kasę?
Ja! I ma być zamknięta.
Ale szefie, jak ja mam wydawać?
Wymyśl coś.
Już to najgłupsza rzecz, jaką słyszałam. Otwieraj to, draniu!
Uważaj, co mówisz i nie mów mi, co mam robić.
Nie? To ci pokażę!
Odłóż tę butelkę! Ty idiotko, to lustro kosztowało setki dolarów. Wzywam policję i każę cię aresztować.
Hej, Glino! Dlaczego jego nie aresztujesz, co? To wszystko przez niego zamknął mi kasę!
Zamknij się, Patty.
Wsadźcie ją za kratki. Rozbiła bardzo drogie lustro, nie wspominając o butelkach whisky, które potłukły się, kiedy lustro na nie spadło.
Zapłacimy ci, Stan. Pozwól jej to odpracować. Odpisz z wypłaty.
Nie chcę jej tu widzieć.
A chcesz się włóczyć po sądach, stary? To nie robi dobrze biznesowi. Daj spokój. Pozwól jej to odpracować.
Właściciel w końcu się zgodził, więc policja mnie zwolniła. To zdarzenie pokazało nam wyraźnie, że musimy zmienić coś w naszym życiu. Geoff miał dobrą pracę na kolei, mogliśmy więc zbudować dom, do którego wprowadziliśmy się w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Geoff przyhamował też trochę z narkotykami, ale ja nadal dużo piłam i brałam coraz więcej kokainy. Byłam znudzona siedzeniem w domu, zatrudniłam się więc we włoskiej restauracji.
Mm, dostałaś sporo napiwków.
Parę groszy, niewiele.
Każdy grosz się liczy, Patty.
Ty wiesz, o czym ja marzę? Chciałabym być gwiazdą rock'n'rolla i zarabiać masę pieniędzy.
<laughs> Naprawdę, ty?
Tak, ja! Przecież uczyłam się na gitarze jeszcze jako dziecko i lubiłam śpiewać, ale przestałam, bo dzieciaki się ze mnie śmiały.
Dlaczego teraz do tego wracasz?
Słuchaj, moja przyjaciółka Angie opowiadała mi o zespole rockowym swojego syna, który pomaga też wystartować innym. Mógłby mi pomóc.
No to spróbuj, <laughs> jeśli chcesz. To,
Trzeba pieniędzy, żeby wynająć studio i nagrać płytę, ale moglibyśmy wziąć hipotekę na dom.
to duże ryzyko, Patty.
To moje marzenie. Geoff! Zaniedbałam rodzinę, realizując swoje marzenia. Ale latem osiemdziesiątego szóstego roku miałam już nagraną płytę. Tylko że wraz z ostatnią piosenką zniknął też mój głos. Geoff miał już szczerze dość, bo całymi dniami przesiadywałam w knajpach i brałam prochy. Nie panowałam już nad swoim życiem i nie potrafiłam skupić się na tym, co było ważne. Geoff junior wpadł w złe towarzystwo, zaczął nas okradać, włamywał się z kolegami do domów sąsiadów, żeby zdobyć pieniądze na narkotyki. A później przyszedł strach w związku z podejrzeniem raka piersi, który zmusił mnie do poważnego zastanowienia się nad życiem i śmiercią.
Już coś wiadomo?
Tak. To nie rak.
Ach, no to dobrze. Musimy porozmawiać, Patty.
O czym?
O nas. Nasze życie to bagno i mam już tego dość. Twojego przesiadywania w knajpach do północy. Geoff Junior nieustannie pakuje się w kłopoty. Muszę się z tego wyrwać. Przeprowadzam się na Florydę. I zabieram ze sobą chłopców.
Na Florydę?
Muszę wyciągnąć Juniora z tego towarzystwa, zanim skończy w więzieniu.
Słuchaj, ja jestem już tak blisko sukcesu.
Możesz jechać z nami albo zostać. To twoja decyzja. Ale ja jadę na Florydę. Z tobą albo bez ciebie.
Wiedziałam, że moje życie to ruina. Brałam tyle kokainy i alkoholu, że potrafiłam jechać autostradą bez świadomości, że jestem w samochodzie. I coraz częściej zastanawiałam się, co będzie ze mną po śmierci. Wyjechałam więc z rodziną. Geoff Junior nie przestawał jednak ćpać i uciekać z domu. Trzy razy był na ogólnokrajowej liście uciekinierów. Nasze życie to był koszmar i nie wiedzieliśmy, jak to zmienić. W końcu umieściliśmy syna w ośrodku odwykowym. Podczas otwartych spotkań każdy z pacjentów musiał stać w milczeniu, a jego rodzina opisywała, jaki wpływ jego narkomania miała na jej życie.
Kochamy cię, synu. I chcemy ci pomóc. Jak myślisz, jak się czujemy, kiedy ty uciekasz z domu? Kiedy wagarujesz i włamujesz się do sąsiadów, żeby ich okraść? Prosiliśmy cię, żebyś nie przyprowadzał swoich kolegów do domu, kiedy nas nie ma. Sprowadzałeś dziesięciu, piętnastu, demolowaliście wszystko. I bardzo mnie złości, że ciągle bijesz swojego brata. Nie zasłużył sobie na to.
Chciałbym coś powiedzieć Joffowi, tato. Jesteś moim starszym bratem i zawsze cię podziwiałem. Dlatego przykro mi, że traktujesz mnie w ten sposób i bijesz zupełnie bez powodu. A najgorsze jest to, że rodzice wciąż tak się tobą przejmują i zupełnie zapominają o mnie. To boli tak bardzo, że już kilka razy próbowałem popełnić samobójstwo.
Byliśmy przerażeni tym, co powiedział Michael. Nigdy nawet nie przyszło nam do głowy, że mógłby pomyśleć o samobójstwie. Kiedy wreszcie dotarło do mnie, że naszym bezmyślnym życiem i złym przykładem o mało nie zniszczyliśmy naszych synów, płakałam całymi dniami. Otwarte spotkania odbywały się w piątkowe wieczory. Po nich szliśmy do restauracji razem z kilkoma innymi rodzicami. W taki sposób poznaliśmy Walta i Lindę.
Narkotyki są ohydne. Myślę, że to one są jedną z plag wymienionych w Apokalipsie.
Tak. Powodują, że ludzie robią szalone rzeczy, to pewne. Sami braliśmy prochy, więc wiem po sobie, jak bardzo niszczą.
Diabeł posługuje się nimi, żeby ściągnąć ludzi w jeszcze głębszą ciemność.
Największy szok przeżyliśmy, kiedy Geoff Junior z kolegami wjechał samochodem przez kuchnię do domu sąsiadów. Straszne zniszczenia. Woda zalewała wszystko, porozrywane rury, zlew na podłodze, lodówka przewrócona, wszystko z niej wywalone na dywan. Auto miało zepsute hamulce.
To był samochód kolegi Juniora. Matka zabroniła mu go zabierać, a... ale on i tak zrobił swoje.
Mam nadzieję, że jakoś dotrzemy do naszych dzieci.
Te spotkania to dobry pomysł.
Tak.
Takie szczere rozmowy i wspólne śpiewanie. Trochę jakbym był w kościele.
Jakby na to czekali. Walt dał mojemu mężowi kilka kaset z kazaniami ich pastora, co strasznie mnie wkurzyło. Byłam wściekła na Boga za wszystko, co działo się z naszą rodziną. Co za ślepota. Nie rozumiałam, że to my byliśmy odpowiedzialni za problemy naszych synów. Mimo to i tak wysłuchałam kilku kazań i coś zaczęło się we mnie zmieniać. Pewnego wieczoru, jadąc samotnie, włączyłam jedną z kaset i pod koniec zaczęłam słuchać z zainteresowaniem.
Jezus przyszedł, by przynieść wolność więźniom, by dać nam nowe życie, szansę, byśmy mogli zacząć wszystko od początku z pomocą Ducha Świętego. Ale musisz pokutować i otrzymać od Boga przebaczenie i zbawienie przez Jego Syna Jezusa Chrystusa. Musisz Go zaprosić do swojego serca i życia.
Moje twarde serce zostało złamane. Ze łzami spływającymi po twarzy zjechałam z drogi. Wyznałam moje grzechy i prosiłam Jezusa, by mi przebaczył i wszedł do mojego serca i życia. Kiedy wróciłam do domu i opowiedziałam Joffowi, co się zdarzyło, tylko się zaśmiał. Byłam zawsze taka zła na Boga, że Joff nie uwierzył mi. Zadzwoniłam więc do Lindy.
Patty, to wspaniale, narodziłaś się na nowo.
Ja nie do końca rozumiem, co to znaczy, ale moje serce śpiewa i czuję się pełna miłości.
To Jezus, Jego miłość jest doskonała.
Nie chciałabym już nigdy tego stracić, Linda.
Nie możesz. Kiedy raz oddałaś swoje serce Bogu, On nigdy cię nie zostawi. W Ewangelii Jana, rozdział dziesiąty, Jezus mówi: i daje im życie wieczne i nie giną na wieki i nikt nie wydrze ich z ręki mojej.
To rzeczywiście wspaniała wiadomość.
Może pójdziecie z nami w niedzielę do kościoła?
Kiedy pastor mówił o błogosławieństwach, po twarzy Joffa spływały łzy. Od czasu do czasu szlochał tak głośno, że pastor to zauważył.
Przechodzimy więc do wiersza dziewiątego z piątego rozdziału Ewangelii Mateusza. Błogosławieni pokój czyniący, albowiem oni synami Bożymi będą nazwani. Co Jezus miał na myśli? W jaki sposób możesz stać się czyniącym pokój? Kiedy przyjmiesz Chrystusa jako swojego Zbawiciela, odnajdziesz pokój z Bogiem. W drugim liście do Koryntian, rozdział piąty, wiersz osiemnasty jest napisane: Kiedy przyprowadzasz innych do Chrystusa, by oni też mogli zostać pojednani z Bogiem, stajesz się pokój czyniącym, prawdziwym dzieckiem Bożym.
Tego dnia, dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, mój mąż uwierzył w Boga. Razem rośliśmy w wierze i stawaliśmy się sobie coraz bliżsi. Nasz młodszy syn Michael też uwierzył i wyjechał w podróż misyjną. Modliliśmy się o naszego starszego syna Joffa Juniora. Dwa lata później przeprowadziliśmy się do Jacksonville i czwartego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku nasz syn Joff miał fatalny wypadek samochodowy. O drugiej nad ranem odebraliśmy telefon i popędziliśmy do szpitala. W sali było wielu pacjentów, a ja nie rozpoznałam syna, bo był cały pokryty błotem i krwią. Nadal leżał na noszach, na których został przywieziony, a jego szyja była unieruchomiona w szynach. To nie może być on.
Patty, dla jego dobra musisz być silna. Nie wolno ci się rozklejać.
Synku, jesteśmy tutaj, jesteśmy przy tobie.
Mamo, Frank nie żyje. Frank.
Wiemy, synu. Postaraj się teraz o tym nie myśleć.
Musisz przede wszystkim wyzdrowieć, Joff.
Co ze Steve'em?
Ma operację.
Frank był pijany. Mówiliśmy mu, żeby się zatrzymał, ale nie chciał. Jechał sto mil na godzinę. Przeleciał na czerwonym świetle, nie zauważył ciężarówki.
Później nam o tym opowiesz, synu. Teraz zabierają cię na operację. Pójdziemy z tobą do windy. Doktorze, zanim winda przyjedzie, chcielibyśmy pomodlić się z naszym synem.
Proszę, oczywiście, proszę.
Boże, dziękujemy Ci, że ocaliłeś naszego syna. Bądź z nim i z lekarzami w czasie operacji. Dziękujemy Ci, Boże. Dziękujemy.
Kochamy cię, synu.
Jezus ma Cię w swojej opiece, synu.
Nie chcę umrzeć.
O Boże, prosimy, zbaw naszego syna.
Geoff pojechał do domu i przywiózł do szpitala Michaela. Przyszli również przyjaciele z kościoła i modlili się z nami w czasie operacji. Pięć godzin później lekarz wyszedł do nas i powiedział, że nasz syn o mało się nie wykrwawił z powodu obrażeń śledziony i nerek. Och, jak dziękowaliśmy Bogu za jego życie. Dwaj jego przyjaciele zginęli w wypadku, a Geoff ciągle pytał o nich. Doktor poradził nam, by powiedzieć mu całą prawdę.
Steve też nie żyje.
Przykro mi, synu. Modliliśmy się z jego rodzicami.
Dlaczego Frank i Steve musieli umrzeć, a Scott i ja żyjemy?
Nikt nie zna odpowiedzi na takie pytanie, synu. Bóg jeden wie.
Kiedy tam leżałem, w aucie wywrócony do góry kołami, wiedziałem, że Frank nie żyje. Jego fotel leżał na mnie. A wołałem do Boga. Błagam, nie pozwól mi umrzeć.
Nasz syn długo wracał do zdrowia, ale teraz ma się już dobrze. Z powodu pracy Geoffa na kolei często zmienialiśmy miejsce zamieszkania, aż w końcu osiedliliśmy się niedaleko Chicago, gdzie ja znalazłam posadę jako szefowa działu w poradni dla kobiet w ciąży z problemami. Ponieważ dzieliłam się moimi przeżyciami związanymi z aborcją, w końcu powiedziałam też o tym naszemu młodszemu synowi Michaelowi. Długo płakał.
Och, mamo, jakie to straszne.
Tak. Wierzę, że Bóg ponownie dał mi w darze dwóch synów i córkę, oprócz tych, które zabiliśmy.
Mówiłaś o tym Juniorowi?
Jeszcze nie, ale, ale mu powiem.
Mamo, dlaczego nie ja?
Co masz na myśli?
Miałaś już Joffa Juniora, potem była aborcja, później ja, a potem znów dwie aborcje. Ja byłem w środku i zastanawiam się, dlaczego ja żyję.
Nie wiem. Po prostu cieszę się, że Bóg mi wybaczył i nauczył mnie, jak wybaczyć samej sobie. Teraz Bóg używa mojego grzechu, by pomóc innym kobietom, które zastanawiają się nad zakończeniem życia ich własnego dziecka.
To musi być bardzo bolesne mówić o swojej przeszłości.
Czasami kładę głowę na biurku i płaczę. I błagam Boga, żeby mnie zwolnił z tej służby. To takie trudne przeżywać wciąż na nowo to, co zrobiłam. Ale Bóg jest dobry.
Bóg uratował całą naszą rodzinę. Dzisiaj Geoff i ja rozdajemy literaturę i mówimy innym o Jezusie. W klinice spotykam miesięcznie ponad setkę pacjentek i dzielę się z nimi moim świadectwem z nadzieją, że odwiodę każdą z tych kobiet od aborcji, ponieważ znam konsekwencje. Bóg rzeczywiście odbudował lata, które pożarła szarańcza.
W programie numer dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt dwa z cyklu Wyzwolony wysłuchaliśmy prawdziwej historii Patrycji Adams. Wyzwolony produkowany jest przez Pacific Garden Mission po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi pokazać, że jeśli twoje życie jest puste, może zostać wypełnione po brzegi. Pamiętaj, że o każdej porze dnia i nocy możesz zadzwonić do Pacific Garden Mission w Chicago i porozmawiać z kimś, komu na tobie zależy. Ktoś czeka na twój telefon. Nasz adres: Redakcja Głos Ewangelii, zero zero czterysta czterdzieści jeden Warszawa, ulica Zagórna dziesięć. Telefon zero dwadzieścia dwa sześćset dwadzieścia jeden dwadzieścia osiem trzydzieści osiem. Adres dla słuchaczy w Stanach Zjednoczonych. Pacific Garden Mission, sześćset czterdzieści sześć South State Street, Chicago, Illinois sześćdziesiąt sześćset pięć. Telefon trzysta dwanaście dziewięćset dwadzieścia dwa czternaście sześćdziesiąt dwa.